Cześć, witajcie w trzeciej części kursu poświęconej przetwarzaniu wektorowych danych przestrzennych. W trakcie tych zajęć opowiemy sobie już o kwestiach technicznych i inżynieryjnych. Przede wszystkim, jakich paczek używamy w przetwarzaniu wektorów. Jest ich całkiem sporo, ale najważniejsza z nich to jest GeoPandas i jej będą poświęcone kolejne i jeszcze jedne zajęcia. Na początek przypomnienie o typach danych wektorowych, które są względnie proste, jeśli chodzi o strukturę, szczególnie punkty, bo punkty są opisywane przez dwie współrzędne geograficzne, długość i szerokość geograficzną, więc nie ma w tym zbytniej komplikacji, to jest krotka opisana dwoma liczbami zmiennoprzecinkowymi. Bardziej skomplikowane są linie pod tym względem, że składają się z kilku punktów, które, które przy wizualizacji łączą się ze sobą. Te punkty oczywiście nie są domknięte. Jeśli chodzi o domykanie, to wtedy dostajemy wielokąt i pierwszy i ostatni punkt opisujący wielokąt powinien być ten sam, wtedy go domykamy. I teraz możemy sobie zadać pytanie, ok, te struktury danych są całkiem proste, po co nam w ogóle do tego paczki dodatkowe, po co nam dodatkowy software, przecież na tym się da pracować, to nie jest koncepcyjnie zbyt skomplikowane. Prawda jest taka, że struktura danych jest prosta, ale trudne są problemy, które chcemy rozwiązać, na przykład czy jeden wielokąt znajduje się w innym wielokącie, czy linia przecina konkretny obszar, czy punkt znajduje się na górze linii, czy na dole linii. To nie są proste pytania i to nie są proste algorytmy, które odpowiadają nam na takie pytania. Z tego względu zbudowano wiele paczek, wiele oprogramowania, które ułatwia nam pracę z takimi danymi i ma wbudowane te algorytmy, nie musimy już ich projektować od zera. I paczki do przestrzennej analizy wywodzą się z dwóch źródeł. Jedno z tych źródeł to są podstawowe paczki analityczne Pythona, czyli pandas i numpy. Drugie źródło to są e, skrypty napisane w C i C plus plus, które muszą być wcześniej już przekompilowane i przygotowane. Zaczniemy może od tych Pythonowych, bo jest to nam bliższe. Więc jeśli chodzi o analitykę przestrzenną, to nieocenioną rolę tutaj odgrywa pandas. Z tego względu, że bardzo dużo wektorowych danych przestrzennych to są dane zapisywane w formie tabelarycznej, więc od tabelek nie uciekniemy. NumPy i scipy są używane do obliczeń. NumPy może bardziej, jeśli chodzi o zdjęcia satelitarne czy zobrazowania lotnicze, Ale część funkcji NumPy'a oczywiście działa pod spodem Pandasa, więc też jest de facto używana przy analizie danych wektorowych, albo jeśli chcemy obliczyć dystansy między wieloma punktami, wtedy też użyjemy NumPy'a. Scipy ma wbudowanych wiele funkcji statystycznych, które są napisane w języku C, są skryptami już przekompilowanymi, się do nich odwołuje i przyspieszają obliczenia różnych, różnych kwestii statystycznych, które mogą nas interesować. Więc to trzy paczki, które są używane powszechnie i są tak naprawdę backendem większości paczek do analizy przestrzennej. Przeskoczę teraz do C i C plus plus, na razie pominę Dask i Numba, trzeci wiersz, przeskoczę do czwartego wiersza. Dlaczego wspominam tutaj o C i C plus plusie? Dlatego, że prawie wszystkie rozwiązania w analizie przestrzennej czerpią z przekompilowanych skryptów, które są po prostu szybkie. Jeśli chodzi o dane przestrzenne, będziemy mieli bardzo duży problem z ich rozmiarem i z czasem obliczeń. To nie są łatwe zadania. Praca z danymi przestrzennymi to była praca z big data, jeszcze zanim termin big data tak na dobre się rozpowszechnił. No i jeśli chcemy przyspieszyć nasz kod Pythonowy, to często sięgniemy po dodatkowe paczki takie jak Dask i Numba. I obie pozwalają na zrównoleglanie obliczeń albo na przenoszenie specyficznych części obliczeń, na przykład na karty graficzne. Więc to może nie jest początek pipeline'a, jeśli chodzi o paczki analityczne, ale może się okazać, że będziemy tego potrzebować, żeby je wspomóc jeszcze dodatkowo. I taką korową, najważniejszą paczką, fundamentem jest GeoPandas. Nie bez znaczenia jest tutaj to, że w nazwie mamy pandasa, dlatego że część podstawowej struktury ramki danych GeoPandasowej przypomina ramkę danych z Pandasa. I mówię o tej części, która ma indeks, kolumny C jeden, C I i C N. Możemy sobie wyobrazić, że opisane tutaj mamy stację meteorologiczną, która ma swój specyficzny identyfikator w indeksie i kolumna C jeden, C I, C N to są różne parametry pogodowe, na przykład temperatura, ciśnienie, kierunek wiatru. Moglibyśmy już to zamknąć w Pandasie i się niczym więcej nie interesować. Ale tutaj wchodzi nam GeoPandas i dodaje jeszcze jedną specjalną kolumnę, kolumnę geometrii. Ta kolumna opisuje lokalizację, czyli tutaj będzie to punkt, przykładowo punkt, gdzie znajduje się ta stacja pomiarowa, to będą współrzędne geograficzne. To równie dobrze może być też wielokąt, to może być powiat, w którym jest ta stacja pomiarowa.
I teraz na tej kolumnie geometrii można przeprowadzać wiele dodatkowych obliczeń. Można na przykład dowiedzieć się, jeśli mamy wiele różnych stacji pogodowych, jaki obszar one zajmują. Możemy poznać dystanse między nimi. Jeśli mamy powiat, możemy poznać środek tego powiatu i geometryczny i tak dalej. Kolumna geometrii też ułatwia wizualizację danych na mapach, co jest bardzo istotne. I tak, jeśli mówimy o danych przestrzennych, to najlepiej od razu przejść do wizualizacji. No i GeoPandas pozwala na mapowanie, narysowanie naszych danych w odniesieniu do jakiegoś układu współrzędnych, do naszej powierzchni, choćby powierzchni Ziemi. Ale oczywiście to nie musi być powierzchnia Ziemi, to może być jakiś budynek, to może być mały fragment obszaru. To nie ma znaczenia, ważne, że są koordynaty. Tu są dwa typy map. Jedna to jest mapa, która jest złożeniem i mapą Nowego Jorku, pokazuje zgrupowania punktów gdzieś na dzielnicach Nowego Jorku. Druga mapa to mapa Polski, która też pokazuje jakieś zjawisko, jego intensywność na heksagonach. I to można zrobić za pomocą GeoPandasa jedną komendą plot. Tutaj więcej nie ma. To nie jest takie skomplikowane. Więc to jest bardzo istotne, jeśli przeprowadzamy operacje analityczne. Szybko sprawdzamy, co nasze dane kryją. Inną istotną rzeczą związaną z, i z rysowaniem, i w ogóle z pracą z danymi przestrzennymi jest ich projekcja. Jeśli zwrócicie uwagę na osi, te osie między sobą się różnią wartości tam. Jeśli nie macie pojęcia o danych przestrzennych, to się tym nie przejmujcie, dlaczego tak się dzieje. Na ten moment tylko powiem, że nawet jeśli mamy dane dla tego samego obszaru, to współrzędne mogą być opisane inaczej i to zależy od tak zwanej projekcji. Te projekcje mają na celu to, żeby jak najlepiej zaprezentować pewne właściwości z tych danych. Niektóre z projekcji bardzo dobrze zachowują odległości kątowe, inne projekcje zachowują dystans, a jeszcze inne próbują być dobre we wszystkim. I na przykład te koordynaty, które mamy z G P S, to jest jeden z typów projekcji, ale jest ich dużo więcej. I GeoPandas pozwala na uwspólnianie tych projekcji. To jest bardzo istotne, dlatego że praca z danymi przestrzennymi wymaga, żeby wszystkie były w jednej projekcji. Więc po lewej stronie mamy jakąś projekcję metryczną, co widać po wartościach. One sięgają tam milionów. W środku jest projekcja kątowa. Jeśli chcemy przeprowadzić analizę i na przykład poznawać zależności między danymi na obszarach, musimy tę projekcję uwspólnić. I GeoPandas bardzo to ułatwia.
GeoPandas opiera się na kilku paczkach. Jeśli chodzi o struktury danych, to podstawą jest pandas. Jeśli chodzi o algorytmikę przestrzenną, zależno-, transformacje przestrzenne i zależności, to jest trochę więcej paczek. One wszystkie są Pythonowe. Dobrze jest je znać, bo one też służą przetwarzaniu danych przestrzennych, ale na nieco niższym poziomie. PyAugurio i Fiona odczytują pliki, które są danymi wektorowymi przestrzennymi. Shapely pozwala na transformacje geometryczne, a pyproj pozwala na zmiany projekcji i w ogóle wczytywanie konkretnych projekcji. Jeśli już znamy GeoPandasa, to możemy zacząć analizę naszych danych wektorowych. I do tego jest całkiem, całkiem sporo paczek, z tego względu, że obszarów analitycznych też jest bardzo dużo. Jedną z paczek, a właściwie rodziną paczek, co widać po prawej, jakich jest dużo, jest PySAL. I jest to wiele paczek Pythona zgrupowanych w jednym środowisku. Można je też instalować oddzielnie, można je zinstalować hurtowo. I one służą przede wszystkim ekonometrii przestrzennej i analizom socjologicznym. Czyli jest to styk geografii, jest ekonomii i tego, co nas dotyczy, tego, co dotyczy na przykład miast, tego, co dotyczy urbanistyki, tego, co dotyczy segregacji w miastach. I takim przykładem jednej z paczek jest paczka Tobler, zgrupowanej oczywiście w tej rodzinie PySAL. Tobler pozwala na transformację danych, które są zebrane w poligonach po lewej stronie. Te poligony mają nieregularne kształty i trudno by było na przykład je powiązać z konkretnymi odczytami środowiskowymi. Na przykład odczytujemy temperatury w tym miejscu. To musielibyśmy prawdopodobnie interpolować temperaturę dla każdego z tych nieregularnych obszarów, ale te obszary różnią się wielkością, więc czy na pewno model, który byśmy stworzyli uczenia maszynowego, miałby sens? Możemy te obszary doprowadzić do tego, że mają wspólną wielkość i po prawej jest interpolowana, są interpolowane dane, one są do heksagonów i wtedy w te heksagony o takiej samej powierzchni wczytujemy dodatkowe dane, wysyłamy to jako input do naszego modelu uczenia maszynowego i wyprowadzamy jakieś zależności. To jest bardzo częsty problem, że dane przestrzenne, dane, które są poligonami, wielokątami, mają nieregularne kształty. To ma bardzo duży wpływ też na analizy statystyczne i na wyniki, jakie otrzymujemy. Tobler pomaga nam z tym walczyć. Właściwie doprowadzić dane do takiego stanu, który pozwala na modelowanie.
Inna paczka w rodzinie PySAL to jest Access. Ona pozwala na badanie dostępności, dostępności w rozumieniu przestrzennym do pewnych usług czy do konkretnych miejsc w przestrzeni. To może być w obszarze miasta, to nie musi być całe państwo i tak jak tutaj, gdzie są stany i poszczególne hrabstwa. To może być miasto i sprawdzamy na przykład, jaki jest dostęp do usług opieki medycznej w zależności od dzielnicy albo nawet w zależności od konkretnego bloku. To ma znaczenie dla planistów, choćby dla pogotowia też, żeby wiedzieć, jak się przygotowywać na bardzo ciężkie zjawiska, takie jak fale upałów albo epidemie. To może mieć też dostęp dla sklepów, bo chcemy wiedzieć, które dzielnice mają utrudniony dostęp do sklepów i gdzie warto by było postawić kolejny sklep sieci z pewnym płazem. Inne zadanie analityki przestrzennej to jest geostatystyka. Do tego też jest kilka paczek. Mamy paczkę gstools. Jest to jedno z podstawowych narzędzi do interpolacji przestrzennych i też wywodzi się z, nie z narzędzia Pythonowego, tylko z narzędzia napisanego w innym języku i wyciąga z niego funkcjonalności. Jest też paczka napisana przeze mnie, pyinterpolate, i ona służy do specjalnej techniki kriggingu, czyli do też interpolacji przestrzennych, do analizy danych przestrzennych i zależności między tymi danymi i do transformacji danych blokowych do danych punktowych, tak jak wcześniej robiła to paczka Tobler, tylko do tego służy inna technika. Jest jeszcze paczka Verde. Ona jest też bardzo przydatna z tego względu, że ułatwia tworzenie wsadu do modeli uczenia maszynowego. Tak jak mówiłem, że ważne są projekcje do tego wsadu, ważna jest też struktura danych, która wejdzie do tego wsadu i Verde tworzy bloki o takiej samej wielkości, które można później użyć jako wsady do modeli uczenia maszynowego. Tu jest przykład tego, co robi pyinterpolate. Są zebrane dane tego, jak wyglądają statystyki zbrodni na dany powiat w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku i są to zagregowane dane. I po pewnych transformacjach można te dane doprowadzić do stanu punktowego, gdzie widać ewidentnie hotspoty, gdzie jest najbardziej niebezpiecznie, gdzie jest najwięcej przestępstw popełnianych. Oczywiście z tej mapy po prawej wycięto wartości poniżej pewnego poziomu, dlatego nie jest cała zakolorowana punktami. Też byłaby nieczytelna. Temat wizualizacji danych przestrzennych też jest tematem skomplikowanym i nie jest taki prosty.
Kolejny typ analiz to są analizy sieciowe. I takim podstawowym źródłem danych przestrzennych sieciowych są mapy, mapy Google'a albo Open Street Map. I do tego, żeby korzystać z danych z tych map, mamy kilka paczek. Chyba najważniejszą z nich jest networkx i to nie chodzi, i to nie korzysta tylko z map czy z sieci, które są Open Street Map, czy są danymi przestrzennymi, to może też służyć do analizy sieci społecznościowych. Więc networkx to jest tak naprawdę narzędzie do analizy sieci i grafów generalnie. To nie jest, to nie ma ukierunkowania na konkretny typ tych grafów. Za to paczki jak O S M N X i pyrosm już służą do obsługi danych z Open Street Map konkretnie i przerzucają je na przykład do e, ramek danych, które znamy z GeoPandasa. Więc są bardzo przydatnymi narzędziami. Od razu zaznaczam, że dane z Open Street Map są bardzo ciężkie. Czasami warto też postawić swój serwer z Open Street Map, niż zaciągać z jakiegoś zewnętrznego A P I. Jest jeszcze paczka napisana przez polski zespół z Wrocławia, S R A I, i ona integruje dane z Open Street Map z modelami uczenia maszynowego, też poprzez gridding, co jest bardzo istotną techniką. No i można w ten sposób odnosić się do konkretnych zjawisk przy konkretnych adresach, łączyć te dane i wyprowadzać modele choćby średniej ceny mieszkania w danym regionie, jaka może prawdopodobnie wystąpić, bazując na tym, co znajduje się w sąsiedztwie. Kolejnym z ciekawych tematów jest movingpandas, czyli paczka, która służy do analizy trajektorii i ruchu w przestrzeni i w czasie, więc jeszcze bardziej jest to skomplikowane, bo dochodzi nam wymiar czasu. No i tak jak wspomniałem o paczce S R A I, tutaj widać gridding do heksagonów. Na podstawie takich informacji już możemy zwizualizować pewną zmienną, zobaczyć hotspoty, zobaczyć miejsca, które może są istotne z punktu widzenia naszego biznesu, z punktu widzenia planistów. No i możemy dołożyć do tego więcej zmiennych i zbudować cały model uczenia maszynowego, który jasno odnosi się do konkretnych indeksów na tej mapie i wiemy też, że one mają taką samą wielkość, taki sam rozmiar. Jeśli chodzi o przetwarzanie danych wektorowych, czyli o inżynierię danych, kolejny duży temat, to tak naprawdę będziemy korzystać z GeoPandasa. Czasami sięgniemy do paczek, które są pod spodem, czyli do Fiony, żeby wczytać te dane, Shapely, żeby przeprowadzić transformację albo analizę geometrii i pyproj, żeby przeprowadzić projekcję, reprojekcję geograficzną, żeby zmienić ten typ projekcji.
I o przetwarzaniu więcej nie będę mówić, z tego względu, że na następnych zajęciach zaczniemy pracę z GeoPandasem. Tam tego przetwarzania będzie bardzo dużo. No i najważniejszy chyba temat, jeśli chodzi o dane przestrzenne, to wizualizacja, dlatego że mapy są podstawą komunikacji w tym środowisku. I mamy do tego kilka, kilka typów paczek. Niektóre z nich umożliwiają statyczne wizualizacje, inne interaktywne. Niektóre są wbudowane w Jupyter, tak jak leafmap. Cartopy jest jedną z podstawowych paczek dla robienia statycznych map i prostych animacji. EOmaps pozwala na tworzenie interaktywnych map. I moja ulubiona, czyli pyGMT. Można już zgadnąć, że też się opiera na zewnętrznym źródle, czyli G M T, ale ma Pythonowe funkcje, które pozwalają z tego źródła korzystać, pisząc kod Pythona, i pozwala na tworzenie bardzo ładnych map, takich gotowych do publikacji naukowych albo do publikacji w czasopismach. I pozwala też na ustawianie schematów tych map, więc można seryjnie je tworzyć. I tutaj jest przykład zastosowania pyGMT. Po lewej jest wizualizacja, która została zrobiona na szybko w GeoPandas, a po prawej jest wizualizacja, która została stworzona w pyGMT, co zajęło trochę czasu mm, przygotowania, ale znowu nie tak dużo, bo te funkcje są jasne i zwięzłe. Od razu jest inny przekaz mapy. Ta mapa po lewej jest chaosem, jest bardzo nieczytelna i raczej może służyć tylko w notatniku temu, kto zajmuje się analityką, nie nadaje się kompletnie do publikacji. Mapa po prawej od razu się rzuca w oczy i niesie za sobą przekaz. Można też łatwo ją odnieść do miejsca na świecie, w którym dana rzecz była mierzona i od razu widać punkty, obszary, które wymagają większej atencji, większej uwagi. I podsumowując dzisiejszy wykład, to najważniejszą paczką, z jaką będziemy pracować, jest GeoPandas i na następnych zajęciach przejdziemy już do programowania w GeoPandasie. I jeśli chodzi o paczki analityczne, to obejmują one tematy socjologiczno-ekonomiczne, geostatystyczne i analiz sieciowych. I jeśli poznamy GeoPandasa, to tak naprawdę wystarczy nam, żeby zrobić bardzo dużo, a już na pewno wystarczy to, żeby budować modele uczenia maszynowego samemu i w, opierać się przy tym na danych przestrzennych.
No i wizualizacja danych. Nie musimy się uczyć bardzo skomplikowanych narzędzi, wystarczy, że będziemy używać podstawowej metody plot GeoPandas, ale dla osób, które mają dryg do wizualizacji, którym zależy, żeby to wszystko było bardzo piękne i bardzo ładne, wtedy mamy duży wybór dodatkowych paczek, z których możemy skorzystać, również takich, które pozwalają na publikacje na stronach internetowych. Dzięki za uwagę dzisiaj.